Słuchajcie, żeby było ciekawie, obiecałem Wam zestawy. Chodzi mi o nowoczesny paternoster dzisiaj. Próbowałem nagrać, słuchajcie, w domu, wychodzi straszna lipa, światło jest tragiczne. Nowoczesny paternoster, słuchajcie, co jest potrzebne? Krętlik z agrafką. Zobaczcie, najważniejsza rzecz, czyli Quick Change Swivel, czyli ta szybko złączka do wymiany przyponów na klasyku z tą gumeczką, która zjeżdża na dół. To jest najważniejszy element tego zestawu i stopery. Słuchajcie, zaczynamy. Żyłka główna. Pierwsze co, nawlekamy stoper. Słuchajcie, jest to bardzo ciężko tutaj nagrać. O, jeden stoper jest. Zobaczcie. Co tam rzucę, żeby mi nie przeszkadzało. Teraz nakładamy tego Quick Change Swivela. To jest najważniejszy moment tego zestawu i słuchajcie, on jest najlepszy i najprostszy paternoster, jaki możecie zrobić. Do tego bardzo fajny. Tak to wygląda. I teraz bardzo ważna rzecz, słuchajcie. Drugi gumowy stoper, który blokuje nam to w miejscu. Nie wiem, czy to widać, widać, bo muszę patrzeć tam, a nie mogę patrzeć na obiektyw. O, może to będzie toporne, ale na pewno zobaczycie, o co chodzi. I teraz jak mamy to, zobaczcie, nam się ładnie blokuje między tym i tu przykładamy nasz przypon. Teraz najważniejsza rzecz kolejna, one są wszystkie te rzeczy są ważne, ale to właśnie, słuchajcie, dajemy nasz krętlik z agrafką i ja robię tu bardzo ważną rzecz. Jest bardzo ważne, bo dajecie stopery, możecie użyć cztery stopery, jak się boicie, ale ja mam na to patent. Określam sobie minimalną długość, tyle, i robię tu, słuchajcie, skrętkę. To jest bardzo ważne, żeby zrobić teraz skrętkę tutaj i węzeł powstanie w tym miejscu, że ten gumowy stoper nam się na tym węźle blokował i ten zestaw nie będzie już dalej zjeżdżał. Oczywiście będziemy mogli grać go do góry, ale po braniu ten zestaw nam zjedzie do tego węzła. Chodzi o to, że będziemy mogli regulować wysokość i długość opadu, a tutaj nam zawsze będzie na tej minimalnej długości się zabezpieczał. To robimy skrętkę, znacie sposób. To jest mój sposób na skrętkę, znacie. Gumowy stoper do buzi i kręcimy dziesięć razy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz już finalnie możemy dopasować długość. Puszczamy. Zobaczcie. Skrętka perfekt.
Robimy węzełek. Tutaj gruby chcę, więc zrobię takie dwa pętołki. Nie ma to większego znaczenia. Mamy węzeł i zestaw już gotowy. I tak to, słuchajcie, wygląda nowoczesny paternoster. Skrętka, tutaj przyczepiamy koszyk. Tutaj między gumkami mamy Quick Change Swivel Bead, w którym montujemy przypony i regulujemy sobie opad. I mamy zabezpieczenie, że nam niżej nie zjedzie. Fajny zestaw, polecam serdecznie. Myślę, że fajnie było wszystko widać i że jest spoko.